Cześć, witajcie, z tej strony Krystian i witam was w kolejnym. Nie. Zobaczcie, tutaj mam takie dwie aplikacje, Rebrawl Legacy, Rebrawl Mods. Wejdę sobie w Rebrawl Legacy. Ja mogę wam podać link pod spodem, ale też mogę. Albo wiecie co, bo to jest taki odcinek specjalny i zaraz wam wszystko powiem. Rebrawl to taka podróba Brawla, ale to jest taka lepsza. I słuchajcie, żeby to zainstalować, nie jest za łatwo. Musicie wejść w YouTube'a i wpisać. Czekajcie. Brawl Stars, ale moc. Nie wiem. Nie wiem, jak to się pisało. Kurde. Dobrze, jak sobie przypomnę, to wam powiem. I tak, musicie wejść w link pod jakimś odcinkiem kogoś i jak wyskoczy wam takie, że możecie Rebrawl Mods zainstalować i Rebrawl Legacy, to możecie dwa zainstalować, ale trochę jest trudno zainstalować, bo potem trzeba to zupdate'ować, a to też trzeba tak jakby, wiecie, instalować. No, musicie wejść po prostu w YouTube i wiecie, ja wam później wszystko wytłumaczę pod koniec odcinka. Kiedy mi się to załaduje, ja już minutę mi się to ładuje już. I zobaczcie, co ja tu mam. Tak, ja już pamiętam, jak to się nazywało. Musicie wpisać, jak pobrać Rebrawl, po prostu jak pobrać prywatny serwer do Brawl Stars, no. Jak pobrać prywatny serwer do Brawl Stars i wam wyskoczą w YouTubie odcinki i sprawdzicie pod którymś linki sobie zainstalujecie. I zobaczcie, tutaj mam roboty, tutaj jest, o Boże, czekajcie, tutaj jest jeden, no Boże, tutaj jest jeden taki robot, tutaj taki drugi, trzeci, czwarty. I wiem, i tutaj jest Rico pokazany, nie pytajcie się mnie dlaczego. A i tutaj jest też taka inna postać, Beatbox Brock. Sobie te wszystkie postacie przetestujemy. A Super Saiyany to są takie, że mają na sam start ulta i jak go wykorzystają, to w sekundę im się znów odradza ten ult. Wiecie, o co chodzi. I mają nieskończoność strzałów. Tak samo jak te roboty. Dobra, to kogo? A tutaj są normalne postacie i no właśnie, tak kiedyś Bo wyglądał. El Primo tak kiedyś wyglądał.
To jest taka stara wersja, ale warto pobrać. I pierwszego sobie wypróbuję Beatbox Brock. Ale uwaga, tutaj akurat coś trzeba zrobić. Ja sobie otworzę skrzyneczkę. Zobaczcie, żeby zagrać nie możecie tak normalnie kliknąć, a jak klikniecie, to albo wyjść z gry, albo kliknąć ten przycisk. I klikamy tutaj, prywatny, gra dla znajomych i tutaj tylko wtedy możemy grać. Klubów nie ustalajcie, bo wam się wyłączy. A nie. I sobie przetestujemy wszystkich na tym. Dobra, kto to był? Zaraz. A, Beatbox Brock. Dobra. Najpierw sobie testujemy tego Brocka. Beatbox. Beatbox i no po prostu sobie zagramy. I chcę wam wytłumaczyć, dlaczego nie było tak przez 2 dni odcinków. To dlatego, że jeden mi się nie chciał wysłać i dopiero potem go wysłałem. A drugie, że miałem urodziny i no trochę miałem też na głowie. Ale już powracam z odcinkami. I zobaczcie, on ma jeden atak, tylko, tylko jeden. No nawet mocny, tylko zobaczcie, jak mu się długo ładuje, widzicie? No nie mogę w niego nawet trafić. I no polecam prywatny serwer, lecz ja wolę grać w normalnego Brawla, bo wtrafiłem kogoś. Jeszcze nie powiem, kogo dropnąłem. Dzisiaj pojawi się kolejny odcinek. Nie wiem, dlaczego dwa odcinki, no ale tak wypadnie. Dzisiaj będą dwa odcinki z tego Brawla będzie, czyli że teraz i będzie jakiś, znaczy no, z normalnego Brawla. Ja się nie umiem wypowiedzieć. I on ma takiego ulta, że jak ktoś do niego wejdzie, to od razu ginie i znów mu powraca ult. No. Kurde. Myślałem, że trudno go będzie zabić. Cięcie. Okej, wygrałem. Nie, nie będę was oszukiwać. Przegrałem, ale mam... Jakbym wygrał, kumacie? Ale dobra. Teraz sobie przetestujemy Conquesta. Tego bossa. Wiecie którego. Dobra, ja wchodzę do gierki.
I uwaga, widzicie, jak on szybko chodzi, ale to nie o to mi chodziło. A nie, czekajcie, bo miałem lagi. Widzicie, jak on szybko chodzi? I teraz pokażę wam, jaki on ma daleki zasięg i się zdziwicie. No właśnie. Zobaczcie, jak on strzela. Po prostu... O Boże, ja nim tak lubię grać. I pewnie się zastanawiacie, jak działa ten ult, a już wam pokazuję. A i on też ma nieskończoność ataku, to na początku mówiłem. Chodź tu, Frank. Zawsze z tobą przegrywałem, a teraz odwracają się strony. No bo zawsze z Frankiem przegrywałem. Ja chcę dropnąć Franka. Ale... Czekajcie, tylko zjem. Bo mam coś w buzi. Słuchajcie, bo zagramy w normalnego Brawla, będzie o tym odcinek. I ten, jak to się nazywa? A tak. I wam pokażę, kogo dropnąłem. Ja się mega ucieszyłem, ale... Wygrałem? A. Ja się mega ucieszyłem i jeszcze to miałem iść do szkoły. Znaczy, po co ja to mówię? Ale miałem iść do szkoły i tak z rana sobie dropnąłem. Nie powiem kogo, ale chyba szkoła pomaga, żeby kogoś dropnąć. Serio. Ale nie wiem, możliwe, że to był fart. Możliwe. Star Powera do nikogo nie mogę. Słuchajcie. Chcecie jeszcze jeden odcinek z tego Brawla? To zostawcie łapeczkę w górę. A ten. Ale chodzi mi o Rebrawl Moc. Tam są lepsze postacie i więcej. Naprawdę opłaca się. I ja teraz nie kumam, serio. Bo tam jest więcej postaci ponoć. A tutaj jest 53, a tam 51. Nie kumam. Serio. Ale dobra. Miałem teraz grać Warem, czyli tym drugim. On też jest dobry. Zagram sobie nim na Heista. Na hejście jest dobry.
Chyba wiecie, dlaczego go wybrałem na Heista. Bo musimy obronić sejfu, a jakby... Nieważne. Dobra, zobaczcie, jak on bije. No właśnie wiem. Fajnie, co nie? Nie, polecam, serio, zainstalujcie sobie. No ja już rozwalam połowę sejfu. A on ma taki sam atak. Szybko rozwalanko! Trochę mnie to nudzi, że ciągle wygrywam i ten teges, ale jest nawet frajda. Tu jest mniej map, bo to dopiero ma być przed update'em. Nie wiem, kiedy wyjdzie ten update do tego. No, mogę się spodziewać kiedyś. Dobra. Teraz Femina. No zobaczcie. Nie ten. O, widzicie jaka postać? Ja tam... O, Famin. Ja nim lubię grać i w Brawl Balla, czyli że w piłkę. Ale dobra. O, no właśnie o to mi chodzi. Ma dość daleki atak. Ciekawi was, jak on strzela. Atak. Fajnie, co nie? On miał taki atak. Super atak. No, strzelamy. Nie, ty... Leon. Leon nie pozwolił mi bramy strzelić, ale ja strzeliłem już. Słuchajcie, a w sumie już nic. Nie! Sam sobie strzeliłem. XD. Nie, ja nie chciałem, serio. Jak ich rozpaliłem w ogóle. I strzelamy. No, tak działa Famin. I pokażę wam, jak działa teraz Dead. Na pewno Dead? To był Dead? Zaraz. Dead? Tak, Dead. Zagram sobie Deadem. No i lepiej wy gra. I zobaczycie, jak on strzela. Ale ulta ma fajnego. Widzicie, jak strzela? Jak myślicie, ma inny atak czy nie? Zobaczymy. No właśnie nie, i mi chodzi o ten atak, co miał ten boss. A jemu się ult ładuje. Zobaczcie. Mam coś takiego i mam taką rączkę Gina. I jak użyję na... Znaczy, wiecie, że jak kogoś... Nieważne, zaraz wam pokażę.
O, zobaczcie, zaraz wam pokażę. Kurde, zabili mnie! Chodziło mi o to, że jak kogoś... Zaraz zobaczycie. O! O! Widzieliście? Zabiłem go tą rączką i on nie... Tą rączką zabiłem na hita i po drugie, jak kogoś zabiję tą rączką, to znów mi się ładuje ten ult. Tak od nowa. Kumacie, o co chodzi? Kurde, ja coś się rozgadałem, ale to dlatego, że chcę wam wytłumaczyć tego Brawla. Kurde. Gem grab. Okej, ja już mogę się chronić, bo mam 10 tych. Więc fajnie. No, wygram to. Fajnie. Na koniec go zabiłem i spoko. Pokazałem wam wszystkie postacie, ale zagramy sobie z Super Saiyanem, bo Super Saiyanami lubię grać, Crowem najbardziej i Biały Król. No. Nie chciałem Gem Grab. Boże. Nie chciałem Gem Graba. Boże, co ja robię? Aha. Dobra, zadyma, Hot Maze, albo nie, Islands Invasion, solo, bo solo lubię grać z Saiyanami. Poza tym zobaczcie, co mogą robić Saiyany i te roboty. Widzicie, mogę chodzić po wodzie. To mi się najbardziej podoba, że tak ciągle skacze na kogoś. I zobaczcie, mam nieskończoność ataku. No. I serio, polecam tą mapkę, jest bardzo fajna. Ale w Rebrawl modzie Super Saiyany tak nie działają, nie mają od razu ulta, ale chyba im się ładują od razu. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Znaczy mam pojęcie, tylko że zapomniałem, bo trochę w to nie grałem. Więc nie wiem. Czekajcie. Okej. O, dziecka. O, ja kontra pies. A nie. Ale to by było trochę dziwne, że ja kontra jej piesek. Chcesz pokonać zabójcę? Znaczy, że toksycznego zabójcę, bo tak... Dobra, nieważne. Wygrałem. Nie wiem. No fajnie, fajnie. I chcę wam coś jeszcze pokazać. Bo Carl... Zobaczę, czy jest to w ogóle w tej wersji Carl. Tak. Carl tu trochę inaczej działa. Zobaczycie sami. Jak myślicie, co to? O, no właśnie. Jak widzicie, tutaj mam 3% ataku, ale jest jeden minus, bo nie mogę w nieskończoność strzelać. A nie, jednak mogę. A wcześniej tak nie mogłem. O, widzicie? Teraz mi się straciło. No, traci mi się to. Ale ult jest nieskończony na szczęście. No, na chwilę cięcie. Albo nie, nie robię cięcia. Dobra. I Frank tak jakby też inaczej działa. Zobaczcie. Ja mam do niego takiego skina. O. Za chwilę zobaczycie. Nie chodzi mi o to, że jest taki duży, tylko patrzcie, że podwójnie strzelam. Widzicie? Nie? To jest trochę dziwnie, że mogę podwójnie strzelać. No ale fajne nawet. <laughs> Jak porobiłem. Szkoda, że nie widzieliście mojej miny. O, nie chciałem wyjść. Dobra, trudno. Na koniec sobie frytka wezmę. Mogę jeszcze jedną rundę zagrać. Ale nie Super Saiyanem ani ten Teges. Kimś normalnym.
Na przykład powiedzmy, że Bu. Wiem, dziwnie Bu kiedyś wyglądał, ale no nie wiem, co powiedzieć. Moim zdaniem Bu teraz wygląda lepiej. Ocencie w komentarzach, jak wygląda teraz lepiej czy kiedyś. Moim zdaniem teraz. Do niego żadnego skina nie mam, a szkoda. I słuchajcie, mam Bu na moim normalnym brawlu. Więc Bu jest bardzo fajny. A i jak chcecie dołączyć do mojego klubu Krystian Dynka, to dołączcie. Jakbyście widzieli jakieś tam komentarze, to sorry, ale to takie zbyt osobiste. No ale możecie dołączyć do mojego klubu Krystian Dynka. No. Nie. No. Okej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać więcej powiadomień. Ja się z Wami żegnam do następnego odcinka. No i cześć. Postaram się następny odcinek nagrać z Amelką.